Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi. Do wyprostowania są drogi kręte. Człowieku, czytaj Pismo Święte.
Shalom, kochani, witajcie bardzo serdecznie. Znowuż pochylamy się nad dzisiejszym słowem, które daje nam dzisiaj kilka takich ważnych informacji, ważnych rzeczy. Mnie dotyka jedna z nich i nią się będę chciał z wami podzielić. Znowu to będzie początek pierwszego czytania, jakoś tak się układa ostatnio. Ale też pomyślałem sobie, że nie można pominąć pewnych wprawdzie oczywistych rzeczy, które nam mówi ta dzisiejsza liturgia słowa, ale które, no właśnie, gdzieś tam może mamy w głowie, ale na pewno warto sobie o nich przypomnieć, warto je podkreślić, wyakcentować, dlatego że one, no tak wiecie, oczywiście się tutaj nam narzucają, są taką oczywistością. No i pierwsza z tych rzeczy to jest właśnie ta, która wynika dzisiaj, zobaczcie, z samego ułożenia. Pierwsze czytanie, drugie i Ewangelia. Bo zobaczcie, pierwsze czytanie to jest moment, w którym następuje wielka eksplozja Ducha Świętego, tak? Wielka, wielka eksplozja namaszczenia, proroctwa, radości, charyzmatów, tak? To jest Stary Testament, tak? To jest czas wędrówki przez pustynię Izraelitów, ale już wtedy objawia się z niezwykłą energią Duch Święty, o którego modli się Mojżesz i 70 starszych. I dotyka ten Duch Święty, dotyka też tych, którzy po ludzku wydają się być gdzieś poza całą sytuacją, nie? Czyli właśnie pozostają w obozie, nie idą razem z tą grupą powołanych przez Mojżesza mędrców, starców przed oblicze Boże. Ale dla Pana Boga to nie jest ograniczenie, tak? On wie, komu tego ducha posłać, nawet jeśli Eldad i Medad pozostali w obozie. Więc mamy tę pierwszą scenę niesamowicie podnoszącą, niesamowicie radosną i właśnie taką podkreślającą Bożą moc, Boże charyzmaty, Bożą radość i to wszystko, co się wiąże z takim z absolutną bliskością Boga, nie? Z absolutnym działaniem Boga. Więc to jest pierwsza rzecz. Druga, to drugie czytanie, które jest jakby przeciwieństwem, nie? Bo Jakub znowu bardzo radykalnie i bardzo prosto, ale też bardzo jasno przez to pokazuje bogaczów, pokazuje tych, którzy żyją kosztem innych, którzy wykorzystują innych i mówi im, że nie tędy jest droga.
Mówi bardzo wyraźnie o tym, że trzeba odciąć w swoim życiu grzech, że trzeba przestać krzywdzić innych ludzi. I tak jak to w stylu Jakuba, to jest bardzo jasne, bardzo celne. No i tak naprawdę w jakiś sposób nawet wydaje się niepotrzebujący komentarza, nie? No i mamy Ewangelię, która nam jakby jednoczy te dwie myśli w taki sposób, że właśnie z jednej strony mamy tę zazdrość w uczniach, jakieś zgorszenie w uczniach tym człowiekiem, który tam chodzi i właśnie wyrzuca złe duchy w imię Jezusa. <clears throat> A z drugiej strony później mamy odpowiedź Jezusową właśnie o takim radykalnym odcięciu grzechu, nie? Zobaczcie, że Pan Jezus podkreśla, że kiedy patrzysz na drugiego człowieka, to bądź w stosunku do niego wyrozumiały. Dlaczego? Dlatego, że uczniowie patrząc na tego człowieka nie zobaczyli czegoś bardzo, bardzo, bardzo ważnego. Że imię Jezusa nie działa jak zaklęcie. Imię Jezusa nie działa jak zaklęcie, to nie jest magia. Więc jeśli ten człowiek w imię Jezusa chodzi i wyrzuca złe duchy, to znaczy, że jest w nim wiara. I tego nie dostrzegli uczniowie. A Jezus wiedział, że to tak działa. Że skoro ten człowiek ma owoce w swoim życiu, tego co robi, to znaczy, że nie mówi tego imienia tylko ustami, ale że ma w sercu wiarę w to, że Jezus jest Mesjaszem, że jest Synem Bożym. Natomiast mówi Jezus, tak przynajmniej ja to odbieram, w tym fragmencie Ewangelii, jeśli patrzysz na drugiego człowieka, to bądź wyrozumiały, ale jeśli chcesz być radykalny w walce z grzechem, to bądź taki w stosunku do siebie samego. Jeśli twoja ręka, jeśli twoje oko, jeśli twoja noga jest ci powodem grzechu, odetnij, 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 nie? Lepiej jest dla ciebie, jeśli właśnie bez tego wejdziesz do Królestwa Niebieskiego, niż będziesz właśnie strącony do Gehenny, nie? Bo dosłownie tam właśnie ta dolina około jerozolimska jest wymieniona w tym, co nasze tłumaczenie określa jako piekło. Tam jest Gehenna, nie? Fatalne miejsce swoją drogą. No więc na pewno w jakiś sposób też było to bardzo wymowne dla uczniów, którzy widzieli te płonące ognie, płonącą dolinę właściwie Gehinon koło Jerozolimy, gdzie właśnie wywalano wszystkie śmieci, gdzie wywożono resztki, wiecie, z ofiar ze świątyni, gdzie był po prostu, gdzie był smród, gdzie były śmieci, gdzie był cały czas ogień, odór, tak, gdzie wyrzucano ciała jakichś tam skazańców na przykład. No i Dolina Gehinon nie tylko jako miejsce takiego paskudnego wysypiska śmieci, ale też pamiętacie sytuację w Starym Testamencie, kiedy jeden z królów izraelskich tam złożył w ofierze swojego syna Molochowi, bożkowi Molochowi, nie? Więc też bardzo takie pogańskie, no po prostu synonim tego, co najgorsze, nie? Jezus mówi, jeśli chcesz być radykalny, to pamiętaj o tym, żeby być radykalny w stosunku do swojego grzechu, żeby ten grzech cię nie zaprowadził właśnie do takiego miejsca, nie?
Ale przyjrzyjmy się temu obrazowi. Skąd ta wyrozumiałość i skąd wcześniej to zgorszenie uczniów? To jest sytuacja, która też nakreśla jakby trochę kolejny level, nie? Jakby dalszy krok. Bo to nie chodzi tylko o to, że oni byli zgorszeni jakimś tam postępowaniem, ale to wynikało z zazdrości. To jest sytuacja bardzo analogiczna do tej, o której słyszeliśmy w pierwszym czytaniu, gdzie Jozue mówi do Mojżesza: zabroń temu Eldadowi, Medadowi, no przecież ich nie wezwałeś, oni nie należą do tego grona, tak? Zakaż im prorokować. Oni pozostali w obozie, nie należą do tego grona, nie? I Mojżesz tutaj właśnie też jakby wykazuje się tą Bożą wyrozumiałością, mówi, oby tak cały lud Pana prorokował, oby tak się działo. Ja wybrałem tych, ale Bóg widocznie wybrał jeszcze kogoś więcej. Tak? I tutaj ten taki radykalizm Jozuego, taki niezdrowy radykalizm w tym momencie, właśnie atakujący kogoś innego, a nie swój własny grzech, Mojżesz wyhamowywuje. I bardzo analogiczna sytuacja jest w dzisiejszej Ewangelii. Kochani, gdybyśmy sobie przeczytali wcześniej 9 rozdział, to tam jest taka scena, kiedy ojciec przychodzi ze swoim synem do apostołów. Ten syn tam jest właśnie, jest opętany, tak? On ma w sobie jakiegoś ducha, który go rzuca w różne miejsca, który go krzywdzi. I co się okazuje? Uczniowie nie mogą wyrzucić tego ducha. Dopiero kiedy Jezus przychodzi, to wypędza tego ducha z chłopca, z tego dziecka, nie? I uczniowie naprawdę muszą w tym momencie jakby uderzyć się w pierś, że im zabrakło tej wiary, nie? Że nie mogli wyrzucić tego ducha z chłopca. I chwilę później się okazuje, że chodzi jakiś człowiek spoza ich grona, tak? Spoza tych wybranych 70 i wyrzuca złe duchy w imię Jezusa, nie? Uczniowie po prostu poczuli się zazdrośni. Zazdrościli tej łaski, która była w tamtym człowieku, nie? I to jest, myślę, bardzo ważne, żebyśmy zobaczyli, że zazdrościć komuś łaski Bożej to jest bardzo kiepski kierunek, nie? Okej, niech cię to pobudza, żebyś ty sam się rozwijał, żebyś ty sam właśnie walczył ze swoim grzechem, żebyś coraz bardziej rozwijał się w tej relacji z Bogiem, żebyś dawał Jezusowi dostęp do swojego serca, żeby On to porządkował wszystko w tobie i też pozwalał ci doświadczać takich niezwykłych rzeczy. Ale taka zazdrość łaski, która zaczyna uderzać w tego drugiego człowieka, no to już jest coś bardzo nie w porządku. I Pan Jezus dzisiaj bardzo wyraźnie przed tym przestrzega, zarówno w pierwszym czytaniu, jak i właśnie w pierwszym czytaniu, w sensie Bóg, jak i w drugim czytaniu już tak konkretnie właśnie Syn Boży Jezus Chrystus w Ewangelii i swoimi słowami wyrzuca to uczniom, czy pokazuje uczniom, że to postępowanie ich, ta zazdrość, to zgorszenie nie mają podstaw bytu, że to wynika z tego, co sami przed chwilą przeżyli, nie? Że poczuli się w jakiś sposób może dotknięci, nie? Że oni nie mogli tego zrobić, a jest ktoś spoza ich grona, kto to robi.
Więc kochani, no to jest taka droga, nie? Z jednej strony właśnie wyrozumiałość w stosunku do innych, radykalizm w walce ze swoim grzechem, też niezazdroszczenie komuś łaski Bożej, tak? Ale właśnie no może takie pobudzanie, nie? Motywacja do tego, żeby samemu też być bliżej. I to wszystko jest absolutnie ważne w tej dzisiejszej liturgii słowa. Natomiast powiem wam, że dla mnie takim fragmentem, który najbardziej mnie dotknął, jest fragment, drugie zdanie z pierwszego czytania. Tam jest historia tego, jak już tych 70 jest razem z Mojżeszem przed obliczem Pana i Bóg mówi tak, Pan zstąpił w obłoku, mówił z Mojżeszem i teraz wziął z ducha, który był w nim i przekazał go owym 70 starszym. Strasznie mnie to zdanie poruszyło. Bo co to znaczy? Że Bóg bierze z tego ducha, któregoś wcześniej dał Mojżeszowi, który pozwolił mu na taką niezwykłą, wyjątkową relację, który pozwolił Mojżeszowi działać te wszystkie, wiecie, znaki w Egipcie. I Bóg bierze tego ducha, którym już obdarował Mojżesza, bierze z tego i posyła na tych 70. Czy Mojżesz coś stracił? Nie stracił. Według narracji Księgi Liczb tam jest jeszcze bardzo dużo tej wędrówki Izraelitów przez pustynię. Bardzo dużo takich sytuacji, w których to Mojżesz będzie rozstrzygał różne, różne konflikty, w których to na Mojżeszu oprze się jakby dalsza relacja Boga z Izraelem. On nadal będzie wyjątkową postacią, nadal będzie tym, który rozmawia z Bogiem twarzą w twarz. Tu Księga Wyjścia nam będzie mówić też o tym, że właśnie ta jego twarz będzie jaśnieć, że to będzie niezwykła przyjacielska relacja. Więc Mojżesz nic nie stracił, kiedy Bóg zabrał z tego ducha, który w nim był. A zyskali pozostali. Tych 70 zyskało właśnie tego samego ducha. Kochani moi, to mi nasuwa taką myśl, że wiara mnoży się przez dzielenie. Tak? Podobnie jak miłość, podobnie jak wiele innych jakichś takich rzeczy, dobroć, tak? Wiara mnoży się przez dzielenie. I też to jest takie wezwanie do tego, żebyśmy zapraszali innych do uczestnictwa w tej wierze, w której my sami jesteśmy, żebyśmy też dawali innym tę wiarę, te relacje, nie? To jest takie wezwanie do apostolstwa dzisiaj, dla mnie bardzo, bardzo, bardzo ważne, nie? Że moja wiara, moja duchowość może też być jakąś drogą dla kogoś, może być taką przyczyną jego wzrostu.
To mnie bardzo dzisiaj porusza i muszę Wam przyznać, że gdzieś jest to dla mnie taka motywacja, żeby nie zamykać się w sobie, nie? Żeby nie chować pod korcem tego światła, które gdzieś Pan Bóg daje, tej łaski, tej dobroci, żeby zawsze być świadectwem dla innych. To znowu będzie mówił bodajże święty Piotr, tak? Bądźcie zawsze gotowi do uzasadnienia tej nadziei, która w was jest. Odkrywaj wiarę w sobie, walcz o tę wiarę w sobie, walcz o tę relację w sobie, relację z Bogiem i niech ona będzie też świadkiem i świadectwem wobec innych. Shalom Alechem.
Mój przyjacielu, tak nazywam cię. Pomóż mi i sobie. Znajdź i to już takie coś na N, co pozwala żyć, co pozwala żyć, co pozwala żyć.